Aby narysować przestrzeń, mamy bardzo dużo różnych metod. Bardzo często jednak sam obiekt, który chcecie obserwować, będziecie chcieli pokazać w sposób trójwymiarowy. Pokażę Wam to na przykładzie domu, jak użyć coś takiego jak iluzja przestrzeni zwana perspektywą z trzema punktami zbiegu. W jaki sposób?
Zobaczcie, w jaki
Ta powędruje w tym miejscu, ta natomiast powinna się kończyć mniej więcej bardzo daleko.
tutaj.
Mogą być rysowane już delikatniej. Odwrotnością tego jest narysowanie wieżowca, na którego patrzymy z góry. Nie wiem, czy zauważyliście w grach komputerowych albo na przykład w filmach lub w komiksach, od których to się wszystko zaczyna, jak jakiś Spider-Man nam zaczyna latać nad tymi wieżowcami na swoich sieciach, to przeważnie mamy do czynienia z czymś takim. Linia horyzontu jest bardzo wysoko, a wieżowiec jest widoczny na przykład w ten sposób. Dorysować jakieś szczegóły, też wykorzystując te punkty zbiegu, które pomogą Wam określić, jak właściwie poszczególne na przykład piętra albo rządy okien powinny w takim przypadku wyglądać. No i pod koniec możecie wziąć narzędzie grubsze, wyraźniejsze i ten rysunek najzwyczajniej w świecie wzmocnić. Gotowy. Dodać jeszcze jeden element, na przykład choćby kilka kresek, które sprawią, że zacznie on być ciekawie oświetlony. Tutaj mamy jedną ściankę, tutaj nam się pojawia druga. Trzeba zadbać o to, żeby tymi delikatnymi kreskami, które pokazują na pewną szarość, nie były one tak samo rozświetlone. Jedna ze ścian co najmniej o 1 lub 2 tony musi być rzeczywiście ciemniejsza. Wtedy rzeczywiście nam się ukaże jako coś trójwymiarowego ta przestrzeń.